Boże, jak ja cię nie lubię, weź ogarnij się, dobra. Boże święty, chciałabym normalnie cię udusić za to twoje zachowanie. Jak Vanessa potrafi z tobą wytrzymać, to ja nie wiem. Bla, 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 nic nie słucham. A tak w ogóle kwiatek jest dla mnie, a nie dla ciebie. Jesteś głupia, brzydka. No dobra, to ja idę. O nie, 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 jeszcze z tobą nie skończyłam. Czego jeszcze chcesz? Skąd wiesz, że kwiatek jest dla ciebie, a nie dla mnie? Bo to widać. O! Dobra, to mów mi dokładnie o tym planie. Ludzie, a no nie, no właśnie, ja ci tego nie mówiłem, ale dobra. Idziesz z Brianą na randkę. Ale gdzie? Do restauracji. Ale jakiej? Nie wiem, sam wybierz. Co za kurde jestem? Twój plan, twoja restauracja. A spadaj. Dobra, nie to nie. No Jezu, nie obrażaj się na mnie. No chodź tutaj, bo jeszcze mamie się poskarży. A ty się boisz, mamusi. Ja się nie boję, mamusi. Jak na ciebie szczeka, to płaczesz. Nigdy nie płakałem w szkole ani w domu. Na pewno. A to znaczy, że jak byłeś małym szczeniakiem, to też nie płakałeś. To się nie liczy, idioto. Dobra, w końcu mam dostać 500 zł, no to... Okej, dobra, nie, to nie będę się obrażał. Dobra, pójdę do najbliższej restauracji. Czekaj, jak ona się tam nazywała? Weź ją do obojętnie, możesz ją nawet wziąć na lody, bez skojarzeń. Na lody? No nie, no to raczej do randki nie pasuje. Wybierz co chcesz, ale chcę tylko, żebyś ode mnie odczepiła. Dobra, okej. O, głupi dzwonek. Dobra, ile masz jeszcze lekcji? Ostatnią. Okej, dobra. To znaczy, że po tej ostatniej idziesz na randkę. Myślę, że ona też kończy o tej samej godzinie. Zapytam się jej, kiedy kończy. A tak w ogóle, to może dałbyś mi swoją obrożę, bo to takie by było podejrzane. Racja.
No i jak teraz wyglądam? Idealnie. Dobra, o kurde, chyba to idzie. Kurde, bo dzwonek. Hejka Taylor, kiedy kończysz lekcję? No, akurat mam jeszcze jedną godzinę. O, ja już skończyłam. No to poczekam na ciebie. Mua. Nie dawaj się jej pocałować, dobra? No okej, dobra, ona to tak szybko zrobiła, no to nic nie zrobię. A tak w ogóle chodźmy już na lekcję. Okej, okej. Gościu, zanim pójdziesz, to pamiętaj, żebyś mówił w moim imieniu, a nie w swoim. Że taki głupi to ja nie jestem. No to dobra, wyobraź sobie, że jestem Brianną. Hej, Taylor! Nie jestem Taylor, jestem Anna. Jezu, jaki idiota. A, załapałem, mam mówić jako Taylor. Tak, geniuszu. A, no dobra, no to mi to prosto pójdzie. A teraz idź, bo coś mi się wydaje, że zaraz tu przyjdzie. Nara. Ja, nara. No to co, Taylor, idziemy? Tak, tak, oczywiście. No to chodź. Dobra, to gdzie jest restauracja? Tutaj. Czekaj, czekaj. Restauracja taka sobie? No wiesz, mają bardzo fajne oferty. Na przykład tam jest jedna. Jeśli wydasz 50 zł, jedną kluskę dostajesz gratis. Nie mogli się bardziej postarać? Oj tam, oj tam, oj tam, nie narzekaj, chodź. No to chodź. Witam w restauracji takiej sobie. Czym mogę pomóc? Witam, poprosimy stolik dla dwojga. Stolik dla dwojga. Stolik numer 5. Dobrze, dzięki. Tam jest stolik numer 5 i tam proszę usiąść za chwilę. Ktoś przyjdzie z kartą i obsłuży pani. Okej, dzięki.
Witam w restauracji taka sobie. Dobrze, więc podać kartę? Tak, proszę. Za jakieś 10 minut wrócę tutaj i Państwo będą mogli złożyć zamówienie. Mogłabym na chwilę kartę? Czekaj, bo najpierw ja czytam. Daj mi tę kartę. Ludzie, no masz. Dziękuję. O, dzień dobry. Witam w restauracji takiej sobie. Czy mogę pomóc? Witam, ja tutaj z moim chłopakiem przyszłam i chciałam stolik dla dwojga. Dobrze. Stolik dla dwojga. Przy ósemce. Okej, dzięki. Tam obok tamtej młodej pary jest stolik numer 8. Zapraszam do niego, proszę. Za chwilkę przyjdzie do was jakiś kelner i was obsłuży. O kurde. Co ci? Moja babcia tam jest. Słuchaj, mała, może byś zaniosła swój kapelutek do, no wiesz, tam na wieszak. Oczywiście. Arro. Zaraz. Anakin! <laughs> Babciu, to ja, Taylor. Anakin, proszę cię, nie wygaduj głupot, tylko po prostu chodź, idziemy do domciu. Muszę ci przedstawić też mojego nowego chłopaka. A tak w ogóle, z kim ty tu siedzisz? Nie mogłeś się bardziej postarać? <clears throat> Babciu, ogarnij się i idź sobie stąd. Wymasuję ci łapy w domu, jak stąd pójdziesz. To czekam na masaż. Myślałam, że nazywasz się Taylor. No bo wiesz, ja się tak nazywam, tak naprawdę, tylko że babcia mnie nazywa Anakin, bo czasem mnie tak nazywa, no nic z tym nie zrobię. Okej. Mam ci mówić Anakin czy Taylor? Wolę Taylor. No nie, no znowu ty, czego ty znowu chcesz? Ja? Niczego. Warcz sobie ile chcesz. Tak i tak niczego nie zmienisz. Zaczynam się ciebie bać. Och, bój się. Zostaw mnie w spokoju.
Hej, David. Tak? Wiesz może, gdzie jest Vanessa? Szukam jej i szukam, nie umiem znaleźć. To ty nie wiesz, co się stało? Nie. No bo Mason pocałował Amandę przy Vanessie.